Czy wiesz, że aż 80% ludzi porzuca swoje noworoczne postanowienia już w pierwszym tygodniu stycznia? Dlaczego? Bo na pewno nie znają biblijnego sekretu, który nawet najlepsi żołnierze świata stosują nieświadomie. Wyobraź sobie taką sytuację. 4:30 nad ranem, baza wojskowa w Kalifornii, elitarni komandosi Navy SEALs zaczynają swój dzień. Od czego? Od pościelenia łóżka. Perfekcyjnie ma być pościelone. Tak jakby od tego zależało ich życie albo co najmniej powodzenie misji. Admirał Mcraven tłumaczył, że małe zadanie wykonane perfekcyjnie na początku dnia daje ci właśnie pierwsze zwycięstwo dnia, a z małych zwycięstw rodzą się wielkie. I to nie jest tylko nowoczesna psychologia, bo czy nie brzmi to dokładnie tak, jak to, czego uczył nas Pan Jezus 2000 lat temu? Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie, nad wielkimi będzie postawiony. Ale wierność w małych rzeczach wymaga naprawdę prawdziwej dyscypliny, która buduje charakter. Za chwilę pokażę Ci musar, biblijną sztukę formowania charakteru przez dyscyplinę. Zostań ze mną do końca, a pokażę Ci 4 kroki, dzięki którym będziesz mógł budować swoją dyscyplinę, no i osiągać sukcesy. Może znasz to uczucie, kiedy budzisz się rano z wielkimi planami, mnóstwem energii, tyle jest do zrobienia, ale już po godzinie cały plan się wali. Telefon, rozproszenia, wymówki, wieczorem zostaje tylko poczucie winy. Od jutra będę bardziej zdyscyplinowany, obiecujesz sobie. No i znowu nic. Problem w tym, że czasem szukamy wielkiego przełomu, jakiejś rewolucji, jakiegoś magicznego zaklęcia, zamiast zacząć od czegoś zwyczajnego. Charles Duhigg, badacz nawyków, mówi tutaj o Keystone Habit, jednym małym rytuale, który uruchamia lawinę zmian. Święty Benedykt wiedział to już 1500 lat temu. Każdy dzień w klasztorze zaczynał się od uporządkowania celi. Nie od modlitwy, od sprzątania. Bo jak napisał, Bóg objawia się w szczegółach. Dopilnujesz szczegółów, bądź spokojny o swoje spotkanie z Bogiem. Ale ta mądrość sięga jeszcze głębiej, bo aż do samego Starego Testamentu sprzed co najmniej 2,5 tysiąca lat. Chodzi o wspomniany musar, czyli biblijną koncepcję dyscypliny, która kształtuje charakter. Słowo dyscyplina źle nam się kojarzy, prawda? Z pruskim drylem, z bezmyślnością, nawet z okrucieństwem. Ale prawdziwa dyscyplina to wolność. To nie jest ani karność, ani tresura. To coś więcej. To proces, w którym wartości stają się częścią ciebie. Nie działasz z przymusu, ale z wyboru. Księga Przysłów mówi tutaj wprost, że dyscyplina i mądrość to są synonimy, jakby dwa imiona tego samego fenomenu.
No ale właśnie, jak wygląda musar w prawdziwym życiu? Nie w bazie wojskowej, nie w klasztorze, ale wśród przeciętnych ludzi, tak po prostu. Pokażę Ci historię, która dla mnie samego była czymś niebywałym. Ona mi pokazała, czym może być prawdziwa dyscyplina. Pani Marianna, uboga wdowa z pewnej popegierowskiej wsi. Kiedy proboszcz ogłosił pielgrzymkę do Ziemi Świętej w jej parafii, ona była pierwsza na liście. Proboszcz przyszedł do mnie i mówi, wiesz, no to jednak spory wydatek jest taka pielgrzymka, a ona żyje z głodowej emerytury. Ale następnego dnia wszystko się stało jasne. Pani Marianna przyjęła dodatkową chałupniczą pracę, której nikt nie chciał. Obieranie cebuli dla lokalnej firmy. 50 groszy za kilogram. Wyobraź sobie, codziennie siadasz przy stole, stos cebuli, łzy lecą strumieniami, bolą plecy. No tak właśnie miała. Sąsiedzi jeszcze kpili dodatkowo. Marianna, ty głupia, po co ci to? Ona nie zważała na złośliwości i robiła swoje. Ci sąsiedzi nie rozumieli, że byli żywą ilustracją biblijnych słów głupcy pogardzają mądrością i dyscypliną. Rok później pani Marianna stanęła w Jerozolimie, dotknęła ściany płaczu, była przy grobie pańskim się pomodlić. Była w Betlejem, we wszystkich tych świętych miejscach. A kiedy wróciła do domu, w jej oczach było coś, czego nie da się kupić. Spokój kogoś, kto dotarł do celu nie przez przypadek, nie przez łut szczęścia, ale przez codzienną wierność małym rzeczom. Nie zmieniła przecież wszystkiego naraz. Zaczęła od jednej małej rzeczy wykonywanej codziennie z wiernością i skrupulatnością. I na tym między innymi polega musar, dyscyplina, która rodzi prawdziwą siłę ducha. No ale chwileczkę. Pani Marianna, skąd ona miała tę siłę? Sama z siebie? Myślę, że nie. Raczej ktoś na jakimś etapie życia przekazał jej to. Być może był to rodzic, może nauczyciel, jakiś kolega z pracy, bo nie jesteśmy w stanie wykrzesać dyscypliny sami z siebie. Musi być ktoś, jakiś autorytet, który nam to poda. Biblijny musar zakłada istnienie takiego autorytetu. To kogoś, kto przeszedł już tę drogę i przekazuje nam cenny depozyt. Księga Przysłów mówi tutaj często o ojcu, o matce, ale to może być rodzic, nauczyciel, mentor, kolega z pracy, każdy. Ktoś z doświadczeniem życiowym i praktyczną mądrością. Czasem nawet nie musi wiele mówić. Sam pamiętam swoje początki jako ksiądz. Trafiłem do mojej pierwszej parafii i tam był już mój starszy kolega, wikariusz. No cóż, wszystko o nim można było powiedzieć, tylko nie to, że był niesumienny. Właśnie był super sumienny. Ja w tym czasie między innymi uczyłem religii w pewnym technikum rolniczym. No, trzeba tam było dojechać kilka kilometrów, ale to bardzo często mi się jawiło jako bezsensowne. Ci ludzie i tak nie chcieli się uczyć. Ja jeździłem tam, spalałem się, ale jakby wszystko grochem o ścianę. Więc miałem często pokusę, żeby nie jechać. No ale patrzę przez okno, mój kolega idzie jak zawsze o tej samej godzinie punktualnie do konfesjonału.
Ach, nie musiał nic mówić. Jego przykład był nauką. Wbrew sobie jeździłem do tej szkoły i wbrew sobie po prostu spalałem się jak tylko mogłem na tej młodzieży, chociaż oni niczego nie chcieli. Prawda jest taka. Nie jesteśmy w stanie sami wykrzesać z siebie dyscypliny. To przychodzi z zewnątrz. Od kogoś, kto pokazuje, że się da. Navy SEALs mają swoich instruktorów. A ty? Kogo masz? Kto jest twoim mentorem? Kto cię inspiruje? I to prowadzi nas do absolutnie kluczowego rozróżnienia pomiędzy dyscypliną a karnością. To drugie, karność, jest tylko imitacją musar, dyscypliny. Jakie to ważne, przekonał się osobiście prorok Jeremiasz. Kiedy pobożny król Jozjasz wprowadził różne reformy, w tym także religijne, dotyczące moralności itd., młody prorok bił brawo! Takiego władcy potrzebujemy, takiej władzy chcemy. Lud podporządkował się moralnym zaleceniom. Kiedy jednak Jozjasz zmarł, wszystko wróciło do starego porządku. Dlaczego? Bo to była karność, a nie dyscyplina. To był porządek narzucony autorytetem króla, a nie oparty na wewnętrznym przekonaniu ludzi. Prorok Jeremiasz odebrał wówczas chyba najważniejszą lekcję swojego dotychczasowego życia. Prawo Boże musi być wypisane na sercu człowieka, a nie na kamiennych tablicach na zewnątrz. To tak jak rodzic, który zmusza dziecko do chodzenia do kościoła, chociaż sam na co dzień nie żyje wiarą i rzadko w kościele bywa. No dobrą rzecz robi, wysyłając dziecko do kościoła, ale co on buduje w dziecku? Karność, owszem, może nawet strach, ale na pewno nie charakter. Częściej buduje bunt i niechęć, które eksplodują, gdy tylko zniknie przymus. Warto jeszcze wspomnieć, że prawdziwy musar to także powolny proces. Tego się nie da osiągnąć z dnia na dzień. Tego procesu nie da się przyspieszyć. To jest takie mozolne budowanie wewnętrznego kompasu. Nie zewnętrznej klatki, wewnętrznego kompasu. Najlepszą ilustracją tego procesu jest jedna z najsłynniejszych przypowieści Pana Jezusa. Chodzi oczywiście o przypowieść o siewcy. Zwróć uwagę na ziarna, które padły na różny rodzaj gleby. Biblia mówi, że jest tam takie jedno, które padło na grunt skalisty. Wzeszło natychmiast. I to jest to, co kochamy, prawda? Szybkie efekty. No ale równie szybko uschło, bo nie miało korzeni, nie miało wilgoci. No i to jest właśnie doskonały obraz naszych noworocznych postanowień. Wielki zapał na początku, który wypala się po tygodniu, bo nie ma tam korzeni, nie ma zaczepienia. My chcemy magii, a nie procesu. Ksiądz Krzysztof Grzywocz, wybitny rekolekcjonista, opowiadał kiedyś, jak przyszła do niego matka z 16-letnią córką i mówi: moje dziecko jest opętane.
Tymczasem Grzywocz opowiadał, że u dziewczyny wyraźnie było widać objawy początku schizofrenii. Spytał więc matkę, no dobrze, ale czy woli pani, żeby dziecko było chore czy opętane? Odpowiedziała, opętane oczywiście. Dlaczego wolała usłyszeć, że dziecko jest opętane, a nie chore? Bo opętanie, choć straszne, kojarzy się z szybkim rozwiązaniem. Egzorcyzm i po sprawie. To też nie jest prawda oczywiście. Choroba przewlekła natomiast wymaga lat terapii, cierpliwości, czyli procesu. No cóż, nikt nie zostaje elitarnym żołnierzem przez noc, nikt nie rodzi się wybitnym dowódcą i tak dalej, i tak dalej. To jest proces. Musar to także proces, to nie magia. To codzienna, żmudna praca nad budowaniem korzeni, a nie szukanie jakiejś cudownej tabletki, która zmieni nas w jeden dzień. Skoro wiemy już, że chodzi tutaj bardziej o maraton, a nie o sprint, to pojawia się pytanie, jak mądrze rozłożyć siły i zaprojektować otoczenie, by ten bieg ułatwić. Przez lata myślałem, że dyscyplina to kwestia silnej woli. Tymczasem badania i praktyka pokazują coś zupełnie innego. Najbardziej zdyscyplinowani to ci, którzy tak urządzili świat wokół siebie, że rzadko muszą się spinać, sięgać czy używać tej silnej woli. Po prostu nasz mózg działa na zasadzie skojarzeń. Wyobraź sobie, że postanawiasz nie jeść słodyczy. Idzie ci świetnie, aż do momentu, gdy wchodzisz do biura, a na stole leży otwarte pudełko pączków. Nagle musisz toczyć wewnętrzną walkę, która jeszcze minutę wcześniej w ogóle nie istniała. Dlaczego? Bo sytuacja, zapach, widok stały się zapalnikiem. I tu dochodzimy do słów Jezusa, które są kluczem do projektowania nawyków. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Pan Jezus daje nam tutaj genialną psychologiczną poradę. To, co uznasz za swój skarb, za coś cennego, wartościowego dla ciebie, za tym naturalnie podąży twoje serce. Tam będziesz się kierował. Chcesz, żeby twoim skarbem rano było Słowo Boże, a nie media społecznościowe na przykład? No to fizycznie umieść ten skarb, Pismo Święte, na przeszkodzie, czyli na telefonie. W ten sposób projektujesz swoje otoczenie wokół tego, co jest dla ciebie cenne i tam właśnie kierujesz swoje serce. Doktor Anna Graybiel z MIT pokazała, że gdy nawyk się utrwali, mózg działa na autopilocie. Dlatego tak trudno nam zerwać ze starym nawykiem, bo mózg zawsze wybierze wydeptaną ścieżkę uruchomioną przez jakiś znany sobie sygnał. Kluczem do zmiany nie jest jakaś heroiczna walka z samym sobą, ale mądre projektowanie nawyków i otoczenia, które te nawyki wspierają. Skoro więc ta zasada jest tak uniwersalna i potwierdzona przez Pismo Święte, filozofię, naukę, Jak przestać walczyć z sobą i zacząć projektować swoje zwycięstwo, swoją dyscyplinę? Oto prosty, czterostopniowy plan oparty na biblijnej mądrości. Możesz go wdrożyć już dzisiaj. Krok pierwszy. Znajdź mentora. Potrzebujesz jakiegoś wzoru. Potrzebujesz jakiejś inspiracji. Pomyśl więc o kimś, kogo podziwiasz za konsekwencje, za dyscyplinę właśnie. Może to ktoś z rodziny, dziadek, babcia, rodzice, może nauczyciel, może jakiś święty. W chwilach zwątpienia zadaj sobie pytanie, co on lub ona zrobiliby teraz na moim miejscu. Krok drugi. Wybierz jeden mikronawyk. Nie próbuj zmieniać wszystkiego naraz. Często mówię to ludziom w konfesjonale, że jeśli ze wszystkiego chcesz się poprawić, wszystko zmienić, to nic się nie zmieni. Wybierz jedną małą rzecz. Na przykład odmówienie Ojcze Nasz przed sięgnięciem po telefon po przebudzeniu. Pościelenie łóżka. Zapisanie jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczny. Takie małe zwycięstwo buduje rozpęd ku dużym zwycięstwom. Krok trzeci. Usuń jedną pokusę. Jednocześnie z dodawaniem dobrego nawyku usuń jedną przeszkodę. Nie możesz się skupić? Zostaw telefon w innym pokoju. Media społecznościowe budzą zazdrość, złe samopoczucie. Przestań obserwować toksyczne profile. Ułatw sobie dobry wybór. Krok czwarty. Znajdź sponsora twojej zmiany i daj sobie 40 dni. Chodzi o jakąś jedną zaufaną osobę, której powiesz o swoim planie na zmianę i co tydzień umówisz się z nią na to, że będzie ci zadawać pytanie, no i jak ci idzie? No, Tracy mówi, że właściwie trzeba powiedzieć wszystkim, że zamierzasz, czy właśnie rozpoczynasz jakąś zmianę, wtedy trudniej ci się wycofać. No ale ta jedna osoba na początek. No i daj sobie czas, nie bądź zbyt niecierpliwy. 40 dni w Biblii to symbol przemiany. 40 dni niech to będzie. A gdy upadniesz, a upadniesz na pewno, nie wracasz na start. Po prostu wstajesz i następnego dnia robisz swoje, bo to część procesu, a nie dowód porażki. I na koniec pamiętajcie, ten plan to nie jest zestaw lifehacków. To jest biblijny musar w pigułce. To nie jest tresura, której celem jest wydajność. To dyscyplina, której celem jest zbudowanie charakteru. Celem jest serce człowieka, który przez wierność w małej rzeczy staje się gotowy na duże wyzwania, na rzeczy wielkie. Więcej na ten temat znajdziesz w drugim rozdziale mojej książki 10 filarów rozwoju osobistego według Biblii. Serdecznie pozdrawiam, ksiądz Dariusz Iwański.